Siemano moi drodzy, dawno nie było vloga na kanale, dlatego teraz będzie. Po długiej przerwie spróbujemy coś nakręcić z dnia drugiego, czyli mam dzisiaj wtorek. Pierwszy tydzień, drugi tydzień, Jezus, drugi dzień planu. Nie, przepraszam, drugi tydzień. Albo mi się już coś popierdoliło. Nie, drugi tydzień, to jest drugi tydzień planu, jest to wtorek. Także coś wam pokażę, co nieco na razie sobie zakładam buty. I plan jest taki, siad highbarowy z pauzą na dole, na, o ile się nie mylę, czwórkę, z tego co pamiętam. I później mamy wyciskanie z dłuższą pauzą na y, trójkę ascending set tutaj i tutaj, czyli w tym i w tym przypadku. Y, I później jeszcze ciąg, y, o ile się nie mylę, z deficytu klasyczny, bo to była zmiana, która nastąpiła, czyli w tym bloku chcę pocisnąć sobie klasyka i zobaczyć, jak to pójdzie.
Robi wrażenie?
Robi wrażenie, nie?
Robi, no.
Powiedz coś mądrego.
Nie, nie umiem, nie potrafię.
Presja kamery?
A co tam masz za kamerę?
Nie.
To?
No?
Właśnie kupilibyście nam kamerkę.
Yy, to jest Osmo trzy Pocket.
Ile to kosztuje?
Zależy. Nie wiem ile teraz. Z dwa tysiące, dwa i pół, coś takiego.
Dużo.
Ale używane taniej.
Nie no, iPhone kosztuje pięć koła, no to...
No ja mam iPhone'a, no.
No, no.
No ale widziałeś, jaki on ma jakość na filmach?
Lepsza, no.
Jaka dźwięk?
Trochę lepsza, no. Zależy. W sensie iPhone jest git moim zdaniem.
A mikrofon masz z tego, czy...
Jest też, jest taki zestaw z mikrofonem, no. Ale ja ogólnie nie używam, chyba że gdzieś odchodzę. To sobie wtedy przykładam tak hop, hop, hop i mówię szeptem.
No, no, no. No bo jak tak są więcej osób, no to mikrofony się nie sprawdzają. Też musielibyśmy mieć na przykład pięć mikrofonów.
Nie, nie, lepszy jest... Y... Albo pięć, musiałbyś mieć i później zbierać to, jeszcze to później dobrze sobie y, przy obróbce ogarnąć, żeby każdego było słychać w miarę na równym poziomie, nie?
Tak, tak.
No. Kwestia, bo jeszcze możesz, jak macie iPhone'a, możecie sobie pobrać Blackmagic aplikację i przez to kręcić, bo tam sobie I S O możesz zmienić i tak dalej, nie?
No.
Też tą jakoś, możesz mieć lepszą trochę.
No, jakość jest okej, tylko z tym dźwiękiem jest to.
No dźwięk jak dźwięk, no. Dobra, y, siedemdziesiąt kilo na sztangę, high bar z pauzą. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Już wam pokazuję.
Kolana więc są do tego, co tam było? Chyba to jest dysplazja niska. Kurwa, bo właśnie mi dzisiaj napisała koleżanka Ani. Czy Ani napisała, no, no, napisała. Że właśnie ma tam płytkie te kłykcie. Stefan Sklar. To jest... Co? Bo miałem U S G, ale nie
Dobra. sto dwadzieścia bym teraz chciał sobie założyć, ale nie ma ciężaru, więc może być ciężko.
Na U S G napisałem to z ortopedę, bo jej
Jeśli chodzi o to sto dwadzieścia. Dobra, pierwsza seria Ascending, najprawdopodobniej na jakieś R P cztery i pół, pięć. Eee, mam tu sto czterdzieści kilo i zobaczymy, jak z głębokością z tym pauzowanym przysiadem.
A nie. Wyciąg by mogli zrobić na dole, kurwa. Nie trzeba było.
To, może, to był Schmidt kiedyś.
Chłopie, wyciągu nie można nawet do góry teraz.
Tak?
Są rozjebane.
Tak. Ja powinien spisywać to Gal Anonim, nie? Bo wy nic nie wiecie.
Skąd mamy?
To była maszyna Schmidta normalnie, nie?
Czemu Schmidta, a nie Smitha?
No jeszcze dalej musimy się cofnąć. Jest.
Podasz? Po...
Tak.
Dobra.
Ja sobie już puszczę muzyczkę.
Na ile? Na jeden free count pause.
Na jeden?
A ile tam tych dolarów jest?
Free count pause.
Free count?
Tak.
Ale taki jak teraz na Wiesieńcu?
Właśnie będzie ten.
czterdzieści. No to możesz liczyć.
A ile, na ile, a ile on wpłacił?
Pięć.
Tysięcy, ale złoty.
Nie, dolarów.
pięć tysięcy dolarów to jest niecałe dwadzieścia tysięcy. A jest dwa razy więcej. Nie jest.
Nie, jest osiem razy więcej.
Jest czterdzieści pięć tysięcy dolarów.
Raz, dwa, trzy, hop.
Tak.
Hm.
Tak oszukany. Co tak wolno? Chciałem być tak oszukany.
Spokojnie, nie?
Spokojnie, to cieszyć się będziemy, jak to chociaż u mnie na
Na ile dałeś?
osiem.
Kurwa, ale wolno.
Się walczysz o Gym?
Chciałem, że na jakąś szóstkę dać.
Nie, ja z ósemki się.
To weź mi podaj też, bo ja większy mostek to mi łopatki idą bardziej do, do dupy, no.
Co ty gadasz?
Ja szóstki muszę ściągać.
Też mam duży most. Ja mam po prostu No ja teraz
Ile testa na mostku?
Dobra.
Ale poszło.
Ja mam po prostu długość łap jak chłop ze sto dwadzieścia.
Ale ja też mam długie, ale fajnie ostatnio mi działa leg drive w tym wyciskaniu. Jakoś tak się ta noga obudziła.
sto trzydzieści.
Siema. Wszystko musi być udokumentowane.
Ja w ogóle taka ciekawostka. Grzegorz Szklarz to chyba z dwieście dwadzieścia siedem wycisnął, nie?
Ale w jakim stylu?
Tak, tak. Ale nie, bo jeszcze ważne, że on ten
Protrakcyjnym.
A!
nadgarstek to ma kompletnie wygięty. I on tą sztangę tu trzyma. No. Bo ja mu kiedyś podawałem, mówię, co jest grane? On ją ma tu i ten nadgarstek.
No i co teraz? I po chuj nagrałem te reelsy, jak same pierdolę gadam, jak można mieć wygięty nadgarstek i dużo wyciskać można.
Jak to dużo?
No, że dużo, no.
Być dowodem, że da się dużo wyciskać i popełnić, popełnić każdy błąd, jaki da się popełnić.
No ale nie wycisnął dużo, no i to jest problem.
No.
On daje taki mut jak to drzewo z
Nie no, jak w mojej masie ciała to dużo by było. dwieście dwadzieścia siedem, tak? No. Niedługo tyle wycisnę. Bo Niko, Nikol, Nikolas tak dobrze podaje, że czuję potencjał tego wyciskania.
No ja ci powiedziałem od razu.
Nikolas.
O, nie pójdę za daleko.
Na tamtej będziesz wyciągać.
sto trzydzieści, nie?
Tak.
Ja muszę sto sześćdziesiąt zrobić.
Tu chcesz wyciskać?
sto sześćdziesiąt pięć.
Tak dobrze podajesz, że mnie bark nawet nie boli.
Gdzie to śrubokręt?
O kurde.
E, tego, menadżera.
Martwa.
To jest współczesna fizjoterapia.
Ale ja nie wiem, czy to dobrze.
Opa!
A który bark?
Lewy i prawy.
Środkowy.
Środkowy, klatka, środek klatki mówisz. Nie boli mnie.
Ja teraz tak mnie pochwaliłeś, że czuję presję.
Idziesz do domu?
No.
Ja sobie torbę spakuję już.
Jest to przywilej.
O.
Chujowo to, że tu jest.
Co jest?
No mało miejsca teraz jak.
O, mało, mało. No. Zwijaj, zwijaj.
Wiem.
No. Mm. sto trzydzieści. Całkiem ok. sto czterdzieści może zrobię. I na razie myślę, że wystarczy na tą tróję. Tylko postaram się trochę lepszą pauzę zrobić.
No każdy kurwa wpadł.
Mm, no. I co? Aha, siady, bo nie nagrałem całych siadów, ale całkiem okej poszło. sto siedemdziesiąt skończyłem czwórką pauzowaną. E, lepiej jeśli chodzi o moje biodro, więc też na plus. No ten vlog jak ten vlog, będzie taki rozjebany po prostu z treningu.
Będzie afera.
E, ale pójdziemy jeszcze zrobić co? Ciągi dzisiaj? I coś tam na górę, jakieś akcesoryjki, więc też pewnie zobaczycie. Powrót Nikolasa.
I tak to w niedzielę robię.
No ale w niedzielę trening.
<laughs> Zajebiście.
Zobaczyłem tą kamerę i...
<laughs> I się musiałeś bardziej, bardziej postarać się musiałem.
Gorzej poszło. Nie, właśnie...
Kamera, ja to wyłączam.
Nie mogłem robić głupich min, dlatego wolniej szło.
Ja nie, nie wiem, jak można oglądać YouTube'a na jeden x. Nie da się.
Dobra, moja kolej, ostatnia.
Ja ostatnio na trzy i pół próbuję.
Czy oglądasz film na trzy i pół?
Ile tu jest? sto trzydzieści nadal.
Tak.
No i jeszcze tak, że w prawej słuchawce jest
Dźwięk, dźwięk wyprzedza myśl.
w prawej słuchawce jest jeden film, w lewej jeszcze inny, a oglądasz jeszcze inny. To masz wtedy dziesięć.
No. No nie no, na trzy i pół to się mega skupia. Ale tak dwa i pół to jest idealnie. Tak poniżej.
Jak ja jeden dwadzieścia pięć mam tam.
No kurwa, brawo. Ja nie wiem, poniżej dwóch to się tak nudzę, jak coś oglądam. Ja nawet piosenki na dwa sobie puszczam.
Brainrot go zniszczył.
<laughs> No ja czasem nawet piosenki na dwa iks puszczam.
Nowy chleb. Czekaj, bo ty to przedstawisz.
Kiedy widzisz w tytule Small River. Kurwa, no nie.
Nie no, spokojnie, razy cztery plus trzy, premium jest taka opcja teraz.
Premium wiesz.
Chłopie, ja mam premium pieniądze. Ja dziennie to... Nie jesteś w stanie wy, wy, wymyślić, ile ja dziennie YouTube'a słucham.
No chuj, co ty tam
Różne podcasty historyczne i no różne rzeczy. Uwierz mi.
Jest taki, taki mądry.
Uwierz mi. Ilość pochłanianych informacji przeze mnie z YouTube'a.
Nie tylko informacji pochłaniamy.
A co jeszcze?
Jedzenie.
A, z YouTube'a?
Może bardziej tych ciężarów tym dziesiątego.
No, ten.
No.
Siema, witam w kuchni.
Dobra.
To oglądałem kiedyś.
Tak.
Chyba dobrze założyłem.
Wiesz co?
Mamba mentality.
Weszła minutka w
Robiłeś?
Boże, muszę znowu robić ławę, stary.
Znowu złapałem.
Może za
Kurwa.
Kurwa.
długo.
Nice. Lekko, fajnie.
Potrzebuję.
Teraz się nagrywa. Teraz możesz zapoznać siusiakiem.
Jedna druga.
Nic, nic, nic.
Mówi tak, przepraszam, że ja nacisnę.
Dobra.
Ręka wychodziła weź.
Teraz drugą serię robię. I zobaczymy, jaka jest różnica, gdy Micał nie stoi mi nad głową. Nie, nie rób tego, proszę.
To prawda.
Dawaj, Nikolas, dawaj.
Czy jakby się udało te pięć koła wypłacić, to czy na pewno ci mówisz, że się udało, czy żeby gdzieś
No nie, bo, bo oni...
lepiej nie kłamać, to?
Znaczy chyba, że to w tym bitomacie wyciągną.
No właśnie myślałem,
Ale to w bitomacie to możesz całe wypłacić.
Ale czekaj.
Tylko tam są kamery. Byś musiał w kominiarce to robić.
no tam to...
O, lekko.
I potem zgłosić na policję, że ktoś w kominiarce wyciągnął ci te pieniądze.
Widzicie?
Lekko w chuj.
Trener będzie chciał robić pitę. Na pewno.
Jezu, ta ławka jest oblegana bardziej niż, nie wiem, jakoś...
Niż twoja matka, no. Niestety.
Chciałem powiedzieć coś śmiesznego.
To było dobre.
Uprzedziłeś, mogę się dołączyć?
Pewnie.
Kurwa mać!
<laughs> Po, pociągu.
Rozjebał. Rozjebał mnie.
<laughs> Dawno dzisiaj jeszcze nie było nic o matkach, kurwa.
Serio.
No,
Ja zawsze
Sam raz.
się.
chuj. O. Gęsto jest.
Idealnie.
Ty gdzie?
Co? Nie, no mogę podjechać na to.
Zrobisz sobie?
Przystawę.
Dobra, daj mu sto pięć.
Nie ma drugiego piętnaście, jedno.
No, to ja sobie pójdę do jednej doby rano.
Eee, kurwa.
Dobra.
Czy mi się nie chce wierzyć, żeby...
sześćdziesiąt, ostatnia.
Skończyło tak, że on będzie miał czterdzieści
Nie no. Właśnie coś jest... Właśnie ja szukam gdzie...
Ostatnia seryjka na cztery albo pięć. Coś takiego. Zobaczymy. Przechwytem, bo jakoś nie chce mi się robić w paskach, więc przechwycik wskakuje.
Z klon.
No i ten przechwyt całkiem przyjemny, mimo że dawno nie robiłem.
Nie ma takiej opcji, żeby zwalidować te maile.
Wiesz co, na zawodach nie zrobię.
Bo w tych mailach tych oni chcieli, żeby on tam jeszcze chyba dziesięć tysięcy złotych.
Dwa tak.
Eee,
Słucham?
I tam nie ma, w tym mailie nie ma takiej informacji, żeby tam
Dobra.
I ostatni.
uwaga na to. No ale jakby był klon, mogłaby być.
O, uh.
Bólem, ale...
Dzień drugi. Y, robimy dwubój, czyli y, snatcha. Robimy snatcha i się rozgrzewam do y, trzego. Snatch balance może zrobimy. Y, I później zrobimy sobie jeszcze O H S. Y, nie pod trójbój, typowo pod y, tego snatch, żeby ten snatch mieć y, lepszy. Ten O H S wlatuje, bo po prostu nie czuję się stabilny i chciałbym dlatego to poprawić.
Nagrywasz nowego vloga, czy tego wcześniej?
Nie wiem, nagrywam coś. No, a chcesz pozdrowić mamę czy coś?
Eee, pozdrawiam kolegów z drużyny Skawonu.
Tak, chujownia, pozdrawiamy. E, no, więc pokażę wam, jak to wygląda. Opa!
Kurwa, ty niepełnoletni jesteś. Co?
Taka rozgrzewka w paskach, bo zamek ostatnio nie trzyma. Jeszcze zapomniałem spodenek, jak ktoś pytał, dlatego jestem w krótkich. No.
Hubert mi napisał, że jedzie do laryngologa, a on przeczytał, że, że jest chory, czy coś takiego.
A czemu jedzie do laryngologa?
Nie wiem, czemu Hubert pojechał do laryngologa?
Zależy masz go zapalenie ucha.
Nie, ma z nosem od y, dwóch miesięcy ma katar chyba. Bierze sterydy i musi
Wszystko przez sterydy, nagrało się.
Takiej... No.
Do nosa?
Tak, tak, tak. Kilka lat
Trzy złote to kosztowało?
No i tutaj sobie dojdę do jakiegoś, do jakiejś jedynki. Ostatnio zrobiłem testowo osiemdziesiąt. I może to nie był najlepszy pomysł, no ale wiecie, jak to jest. To mnie tak, i tak nie zmęczy, bo jest to techniczne, jest to lekkie, więc wiem, co później poprawić. No i dawno też nie robiłem, z tej racji jest jak jest. Jest szansa, że znajdę zaraz mikrofon. O.
Szybkie związanie i odwiązywanie.
Jakby to nie było takie zapisie, to przyjechał to oglądać.
Uwaga.
Chcesz mi plecy zrobić?
Dobra, nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, ale przypiąłem mikrofon, żebyście słyszeli, co ja robię. I tak, yy, trzydzieści kilogramów. Teraz yy, powolutku się rozgrzewam, bo nie chciałbym, yy, w sensie w ogóle na tym powinna polegać rozgrzewka, że wiecie, że sobie dokładam powoli serię, serię yy, ciężar na seriach wstępnych yy, i w ten sposób się grzeje, niż tam robię nie wiadomo jakie masturbacje dziwne. Także grzejemy się zgodnie ze sztuką. Hop.
Albo nie, w ten sam dzień. Parę godzin.
S.
Co?
To się wpierdala na siłownię.
Zajęta łapa to trzeba wpierdalać, nie?
No tak no.
Okej. Dobra. Jak to mówią, sześćdziesiąt w długich spodniach, także kurwa <laughs> trochę mnie to wkurwia, że mam długie spodnie, bo jest niewygodnie, no ale yy, jak się nie myśli, to tak jest, że się zapomina spodni. Na pewno muszę bardziej wyciągać tą sztangę wyżej, yy, żeby tak naprawdę wyskakiwać trochę nawet do tyłu. Oczywiście to nie jest porada eksperta, bo dwubój uprawiałem chwilę, było to, nie wiem, może z dwa miesiące gdzieś na sekcji, później z pół roku tak na własną rękę, losowo oczywiście, bo i tak były elementy trójboju. Także nie jestem specem, ale coś tam powiedzmy, że mniej więcej wiem, albo wiem przynajmniej, czego mam szukać. Teraz chyba moja broda się uciera o mikrofon. Okej.
No nie no, ćwiczenia są do zdjęcia lata na komputerze.
Opa. Spoko. Więc łatwiej o aprobatę, nie?
Jedne w poniedziałek na czternastą, jedne we wtorek na czternastą, jedne w środę na czternastą i jedne w czwartek na dziewiątą.
Okej, siedemdziesiąt.
Bo dwa czternaście muszę iść do, na zajęcia, ale on dwie godziny temu.
Hop, podwijamy spodenki.
Co? Nowego czy...
Hopa. Cyk.
Się dzisiaj nie nagrywałem, to ja wrzucę w tą niedzielę tego vloga i wrzucę.
Ale jakiego vloga? Tego co był już, czy co będzie?
Już jeden jest zmontowany, nie? Przed tygodniami.
Co tam jest takiego ciekawego?
Okej.
Ej, nie wiem, co było.
Chyba fajnie. Dobra. Yy, osiemdziesiąt, czyli tyle, co w sumie wynosi mój chyba maks. O ile się nie mylę. Albo jakoś tak. Yy, czyli teraz tylko podejść do tego ze spokojem ducha.
Się nagrywa. Chciałem wyzywać.
Ale nagrywam na mikrofonie, to nie będzie chyba słychać, wiesz? Możesz gadać.
Nie. Lepiej nie.
Chyba że mnie, to, to ja nie mam słuchawek, więc będę słyszał. Uh, spoko. Jeszcze...
Za trzy dni będę wyglądał jak ty. Tak? Tak.
O.
Trzy dni.
Kto wygląda lepiej?
No, Bartek.
Bartek, no.
Bartek wygląda jak mężczyzna.
Głosujemy w komentarzach, kto wygląda lepiej, Bartek czy, czy nie Bartek.
Bartek.
Chyba nie doświadczyłem.
O, dobra, jeszcze trzeciego mamy. Trzech, me, trzech, trzech gołych mężczyzn versus
Nie. Jeden mężczyzna, bo waży więcej niż stówę, nie?
dwóch placków, jeden mężczyzna. No. Dobra, a ja robię O H S-a, spróbuję zrobić sto kilo na dwa, czyli chyba P R to będzie. I później robię wyciskanie na skosie yy, ascending na sześć repsów. A później idziemy robić kulturystykę i na tym się chyba skończy.
A bo tam nie ma się...
Yy.
No krzywo stało. Chłopie! Tutaj! Tutaj, a nie tutaj. A ja mam i tutaj, i tutaj. Chłopie.
Na masi by na to nie wpadł.
Umysł? Very sharp. A czekaj, a zobaczysz.
Halo! Gdzie jest Piotrek?
Halo, halo.
Ja?
No?
Ja nie wiem.
Jak to nie?
No nie, nie
Bo on ma coś mojego.
Ma coś to należy do mnie.
Coś
Co do tego?
Jeszcze dużo się musisz od tatusia nauczyć. O kurwa.
Nie będę słyszeć.
Ale będzie dobrze.
Jest dobre. Ale zdradziłem cię, jest lepsze moim zdaniem.
Ale o taki heroin mi siada.
O! Przyszedł, a nie Sean Win?
Sean Win też jest dobry.
Stówka wyjaśniona na dwa. Idziemy robić skosik. Tutaj. Dobra. Na teoretycznie sześć.
Okay.
Na sześć repów. Chyba, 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 że się zesram, zobaczymy.
do przodu czy nie?
Troszkę możemy ją wyjąć, bo jest wysoko. Trzy, cztery. Hop.
Hello, how are you?
O, dobra, dzięki. Yes.
Okej, co?
Było git. No.
Czemu tak brzydko wyszedłem?
No, tak wygląda w rzeczywistości. Tak zapytaj się mamy.
Twoje się podoba. Jak to wyłączyć?
Weź weź.
Na trzy.
Podam na szklarze.
Oj.
Co się stało?
Tak mi się nie chce dzisiaj.
Ojej, zmień nastawienie.
Zasnę.
A! Dywan Aladyna.
Trzy tygodnie do święta. Robisz maksymalną ławie za trzy tygodnie.
No kurwa się nie powiem. Ile? siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt? Nie no, bez sensu.
Dobra.
Chociaż mam no, nadzieję, że za trzy tygodnie to jakoś będzie już kurde wiesz. Wrócę do jakiejś chociaż przyzwoitości.
No i proszę.
Ale to trochę długo.
No bez sensu.
Kurwa.
Dobrze.
Jest. Fajnie jest wyciskanie. Dawaj, zrób inja.
Jest, no.
Dawaj, Martynka. Super jest. Patrzcie przed siebie. Najładniejsze S S B, jakie widziałem w życiu. Dawaj teraz ty, Nikolas.
Żaden się kurwa nie nadaje.
Wow. Ale tutaj będzie cinematic Nikolasa w ciągu. Mocny. O ile się zaraz nie rozładuje kamera. Bo jest cztery procent baterii, także albo kamera, albo Nikolas. Zobaczymy, kto będzie szybszy.
Fajnie, fajnie. Ja mówię, wiesz, bo mamy wspólną sieć znajomych, coś tam pierdolę. Ja mówię, no dobra, że tam.
No.
Ona mówi, no.
Pauzowany.
Dziewczyna mi powiedziała, że mówiła coś.
Oh yes. Oh.